Ludzie poddani są mocy zła i grzechu, z tego powodu świat pogrąża się w chaosie i zniszczeniu. Ale Pan Jezus Chrystus, przychodząc po raz pierwszy na tą ziemię, pozostawił światu realne i skuteczne rozwiązanie. Rozwiązanie totalne. Totalne, czyli całkowite, zupełne, kompletne. Jakie to rozwiązanie? Tym rozwiązaniem do czasu powtórnego powrotu JEZUSA Chrystusa i ustanowienia Jego Królestwa jest Kościół. Tak, Kościół. Nie partia polityczna, nie instytut naukowy, ale Kościół. Kościół Pana Jezusa Chrystusa jest rozwiązaniem. Możesz zapytać wątpiąco, Kościół? Ten skłócony, podzielony, bez wzajemnej miłości, religijny, bez wiary i mocy Ducha Świętego, ciągle zajęty swoimi problemami, kręcący się w kółko, zalękniony i sparaliżowany, idący na kompromis ze światem twór? Nie, nie ten. Ten nie będzie dla nikogo rozwiązaniem, a na pewno nie będzie rozwiązaniem dla ginącego świata. Więc czy w takim razie Pan Jezus źle zaprojektował ten duchowy budynek, skoro cały się wali? Na pewno nie. Może to my coś przeoczyliśmy. Może to my o czymś zapomnieliśmy. Może to my musimy się zatrzymać i coś przemyśleć. Z pewnością musimy to zrobić. Musimy zawrócić, bo odeszliśmy daleko. Musimy wrócić do wzoru Kościoła, który jest w instrukcji, czyli w Słowie Bożym. Wrócić do wzoru pierwszego Kościoła. Kościoła, który żyje Słowem Chrystusa. Dołącz do grupy na Facebooku Chrześcijaństwo Totalne. Link znajdziesz w opisie filmu. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco i zostaw like oraz komentarz. Sam możesz mało, ale razem możemy bardzo wiele.